Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy na wrzesień dwa tysiące dwudziestego roku dla osób spod znaku ryb. To będzie czytanie ogólne, ponieważ mimo że Państwo słuchający mnie teraz macie wszyscy słońce w rybach, to niekoniecznie macie ascendent w tym samym znaku, a nawet na pewno nie. Wenus, Marsa, no wszystkie pozostałe planety, więc będzie, pewnie będą różne sytuacje. Jesteśmy do, na różnym etapie rozwoju, w różnym wieku, więc inne sprawy nas dotyczą. I wtedy, kiedy macie konkretne pytania dla siebie, które, na które to czytanie siłą rzeczy nie odpowie, potrzebujecie rozkładów dla siebie na dłuższy czas, czy rozkładów partnerskich, co jest najczęstszym tak naprawdę Państwa zamówieniem, najczęstszym. Najczęściej Wasze pytania dotyczą relacji. Na drugim miejscu pracy. Jest dużo pytań o mieszkanie, o sferę zawodową w takim sensie, co wybrać, jakim, jeżeli mamy na przykład więcej niż jedną ofertę, tak? Bardzo, bardzo dużo szczegółowych pytań. No oczywiście no to, to ja nie wymienię, jak, o, o jakie rzeczy pyta, Państwo pytacie, bo tego jest mnóstwo, o wszystko pytacie. Natomiast siłą rzeczy takie czytanie ogólne może, no energetycznie pewnie nam się coś może zgodzić, ale jak już chodzi o konkrety, to w pytaniach indywidualnych łatwiej jest się przyjrzeć sprawie, bo pytanie jest bardziej dokładne. Jeżeli ktoś Państwa jest zainteresowany takim prywatnym spojrzeniem na Waszą sprawę, proszę o kontakt mailowy. Mój adres tarotdoradca pisane razem małpa gmail kropka com, czyli taki jak nazwa kanału. Hmm, oczywiście jest w opisie filmu, ten adres się znajduje. Proszę Państwa, ja udzielam odpowiedzi także w formie filmów. Ja wtedy nagrywam film wtedy, kiedy jest to dla mnie najbardziej dogodne, spokojnie mogę się na tym skupić. <clears throat> Zawsze można potem do mnie napisać, jeżeli by było coś niejasne. To tak tytułem wstępu i jeszcze jedna rzecz dotycząca takich, takiej sprawy, którą jest wejście w nowy rok numerologiczny właśnie we wrześniu. osiemnastego września wchodzimy w piąty rok numerologiczny, tak? dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli dwa plus dwa plus jeden, pięć. I dziewiątki będą również w piątym roku osobistym, natomiast pozostałe znaki to te pięć, tą cyfrę pięć muszą dodać do swojej liczby urodzenia, wtedy Wam wychodzi, w którym roku osobistym teraz będziecie. Proszę Państwa, niektórzy nie odczuwają energii nowego roku numerologicznego już we wrześniu, ale gdzieś tam jakieś pierwsze namiastki są. Natomiast ja na przykład osobiście odczuwam to tak, tak w pełni dopiero w styczniu, ale to już się naprawdę zaczyna zmieniać. To jest oczywiście tylko moje subiektywne odczucie. Absolutnie tutaj to nie jest, nie jest wiążące. Proszę Państwa, dziękuję za Państwa obecność, dla, za Państwa komentarze, za Państwa polubienia, za to, że za nowym subskrybentom również dziękuję.
Proszę Państwa, to jest bardzo istotne, bo kanał dzięki temu istnieje tak naprawdę, że Państwo go chcecie oglądać. To jest dla mnie bardzo cenne, kiedy Państwo się ze mną dzielicie, nawet jeżeli to jest uwaga typu, że jest technicznie film źle zrealizowany, ponieważ ja jeszcze nie mam tego szybkiego internetu i filmy muszę wrzucać w niskiej jakości, ponieważ mieszkam poza miastem, mam tylko internet mobilny i no, ten film się wczytuje dłużej niż trwa. Film dwudziestominutowy wczytuje się dwie godziny, także proszę Państwa, no nie jest to możliwe, żeby, żebym ja po prostu tyle czasu spędziła na tym. To jest po prostu niemożliwe, po prostu nie, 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 nie pociągnie mój internet. Dlatego y, tłumaczę to, y, mam nadzieję, że Państwo po prostu słuchacie i, i jakby nie musicie się skupiać na kartach, ja to jestem od interpretowania. Natomiast y, każdy Państwa sygnał od Państwa, każdy jest dla mnie bardzo ważny. No oczywiście najbardziej się cieszę z tych, z tych y, sygnałów, które mówią, że po prostu się lubimy. Co dla ryb we wrześniu? Przechodzę już <clears throat> do czytania na wrzesień dla ryb. Czytanie będzie troszeczkę w innej formie, zobaczymy, jak się Państwu spodoba. Będzie czytanie, do, będzie rozkład dotyczący przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. No karty i zobaczymy, jak to się sprawdzi. Przeszłość, dziewięć buław, zmartwychwstanie, dosłownie już dzisiaj widzę, że już miałam taki, mimo że karty wybieram, oczywiście już miałam ta, takie karty. I rycerz monet. Co było w przeszłości? Jeżeli czuliście się jakąś sytuacją troszeczkę yy, ograniczeni, zablokowani być może, ale wiedzieliście, że to jest dla waszego dobra, yy, to było po to, żeby tutaj troszeczkę odzyskać siły i ruszyć dalej naprzód powoli. Dlatego, że sytuacja dziewiątki buław mówi o uzdrowieniu po jakimś trudnym y, czasie, o, takim, o takiej rekonwalescencji w bezpiecznym miejscu. Proszę zauważyć, że y, szpital też jest bezpiecznym miejscem w kontekście tego, że mamy się tam wyleczyć, dojść do siebie, ale jesteśmy trochę ograniczeni, tak? Czy dom? Owszem, no jeżeli mam, załóżmy, y, nie wiem, złamaną nogę, y, to po prostu muszę wyleżeć w tym domu. Owszem, to jest dla mnie fajne, bezpieczne, bo nigdzie nie muszę chodzić, ale się czuję w jakiś sposób zamknięta, bo nie mogę teraz wyjść, to troszeczkę potrwa. Natomiast karta zmartwychwstania jest piękną kartą, bo ona mówi, że po to coś się dzieje, żebyśmy my odżyli, tak? Czyli po takim czasie, gdzie, no właśnie, był na to, był na to yy, przeznaczony, żeby się yy, podleczyć, żeby zyskać, odzyskać siły, jest czas na wzrost, na odżywanie, na odradzanie się. Ech. I wtedy, kiedy o, jakby mamy już te nowe siły, takie odzyskane, tak, takie wiosenne. Dlaczego ja mówię wiosenne? Bo zmartwychwstanie, czyli resurrection, tak?
To jest tak naprawdę wiosna, tak, święta wielkanocne. E, to jest dla mnie symboliczne. E, I rycerz denarów mówi o tym, że my idziemy do przodu bardzo powoli do naszego celu. Bardzo. Nie jest, nie, nie ma tutaj w tych kartach jakiegoś, jakiegoś takiego rozmachu w sensie, że muszę, że szybko. Nie, to jest bardzo przemyślane i na spokojnie. Tutaj był czas na, na pewne nabranie sił, tak bym powiedziała. Co obecnie dla ryb? Dwójka monet. Podejmujecie jakąś decyzję albo macie do podjęcia jakąś decyzję. Ta karta również mówi o wyborze, że trzeba coś wybrać, ale ta karta również może mówić o tym, że dwie sprawy łączycie ze sobą. To nie jest na długą metę, od razu mówię, żeby łączyć ze sobą dwie sprawy, które mogą Was tak pochłaniać, że już nie ma czasu na nic innego. Ta karta pokazuje łączenie dwóch etatów, łączenie edukacji z pracą, łączenie pracy z opieką nad dzieckiem, tak? Posiadanie dwóch partnerów, posiadanie drugiego mieszkania, o które trzeba dbać, płacić i tak dalej. To może być tak, że przez jakiś czas się to wytrzymuje, to takie dreptanie z nogi na nogę, przestępowanie z nogi na nogę, natomiast może być tak, że trzeba będzie się na coś zdecydować, że taka sytuacja Was no, no skłoni do tego. Dziesiątka kielichów w centrum Waszego czytania. Fantastycznie, fantastycznie. Relacje, rodzina, sprawy rodzinne, sprawy związkowe, miłosne, emocje na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Czujecie się fantastycznie, bardzo, bardzo to daje, to jest poczucie szczęścia. Poczucie szczęścia. To jest rodzina, to jest zadowolenie, to jest wypełnienie yy, takie, wypełnienie serca radością, tak bym powiedziała. I co jeszcze tutaj? To jest centrum Waszego czytania. Rydwan, idziecie, nie, przepraszam, nie rydwan, król monet, idziecie do przodu. Rycerz denarów, tak jak powiedziałam, rycerz monet. Rycerz monet ma plan i on go skrupulatnie, powoli, spokojnie, metodycznie realizuje. Ale ta, to, co zaczęliście i powoli, spokojnie odczekaliście na to, żeby nabrać sił, to teraz, będzie, teraz to właśnie będziecie realizować. Król monet to są sprawy finansowe, firmowe, domowe, rodzinne, związane z, takim, z taką stabilnością, czyli yy, Król monet jest też, ktoś, jest też kimś, kto decyduje o naszych pieniądzach, czyli yy, w jakimś sensie. Może to być przełożony, może to być ktoś, kto decyduje o podwyżce, o awansie, może to być nasz partner, który na przykład da nam ekstra kasę właśnie na te buty, które są takie po prostu piękne, ale no ja już tutaj z, z mojego budżetu nie nastarczę, ale to także dotyczy osób zupełnie obcych, które na przykład decydują o tym, czy nam przyznać kredyt, o tym, czy nam uruchomić jakąś na przykład pomoc, którą, o którą się teraz staramy w ramach tarczy antykryzysowej, tak? Bardzo, bardzo dużo takich sytuacji, od, które, którymi za, sytuacji związanych z finansami, którymi taka osoba zarządza. To jest osoba, która pieniądze ma. To może być na przykład rodzic, od którego pieniądze chcemy, przy rodzinie jest, od którego pieniądze chcemy, nie wiem, nawet pożyczyć, czy, czy poprosić o nie, żeby nam ta osoba pomogła i na nasze potrzeby nam tutaj się dołożyła. Co w przyszłości dla ryb? Cesarz piękny. Budujecie swoje cesarstwo, swoje królestwo, swoją moc. Macie króla, macie cesarza, swoją moc. To wam, wam moc daje rodzina, wy jesteście znakiem wodnym, to jest uczucia, miłość, członkowie rodziny. To jest dla was bardzo, bardzo ważne. Królowa buław, no piękne karty. Cesarz, królowa buław. Piątka monet na koniec, niestety jakieś poczucie straty. Dobra, zobaczymy, o co tu chodzi. Ale, ale piątka monet, monet w tej talii mówi też, że jesteśmy z kimś na dobre i na złe. Natomiast, natomiast może się to wiązać rzeczywiście z, z, z jakąś sytuacją finansową. Zobaczymy, bo tutaj mamy rzeczywiście mocne postaci, mamy postaci cesarza, mamy postaci króla, królowej. Działacie zdecydowanie. To, to, to jest fantastyczne, bo tu się pokazuje wasze przekonanie, że wy sobie poradzicie. Cesarz czy królowa buław, to, to nie są osoby, które będą się kogoś pytać, radzić, co ja mam zrobić. Wy wiecie, co macie robić i tutaj nie ma siedzenie z rękami założonymi tak, albo noga na nogę i, i przeglądanie, nie wiem, gazet albo oglądanie telewizji. To jest działanie, to jest przejęcie także odpowiedzialności, ale to jest, to jest taka, takie działanie z pasją. Dla niektórych to będzie oznaczało relację prywatną także z mężczyzną dojrzałym, mężczyzną, który jest majętny, który jest nami zafascynowany, bo królowa buław to jest kobieta bardzo atrakcyjna dla takiego mężczyzny. To może być mężczyzna spod znaku barana, byk, panna, koziorożec również. No byka tutaj akurat widzę, a królowa buław to może być kobieta, kobieta, która jest gorąca, taka ma w sobie taki temperament, ma w sobie pasję do działania, aktywna, atrakcyjna również. I teraz yy, pokazujecie się w takich, w takich kartach, które pokazują wasz, waszą siłę sprawczą, wasze przekonanie, że macie rację, że idziecie dobrą drogą. Jest to wszystko bardzo przemyślane, bardzo mądrze przemyślane, ale też być może wspieracie kogoś albo ktoś wspiera was w sytuacji, kiedy właśnie może być gorzej, tak, w przyszłości. Gdyby ktoś potrzebował pomocy, wy wspieracie, bo wy się jako silni bardziej, bardzo pokazujecie. Natomiast gdyby to miało pokazywać w rodzinie, tutaj mi się pokazuje w rodzinie, pod spodem talii mam znowu, na spodzie talii mam znowu kartę kapłana, to jest karta rodziny, to jest też karta byka, ale byk mi się to już pokazał. Zobaczymy, o co tutaj może chodzić, jakie tutaj, co tutaj było, po czym, po, po jakiej sytuacji tutaj ta dziewiątka buław się pokazała, po czym musieliście odzyskać siły i odzyskujecie i robicie nowe plany.
Ja nawet tutaj nie wiem po czym, ale wy plany na pewno macie, bo karta maga mówi, że jak ja odzyskam siły, to ja naprawdę, naprawdę się odradzam i działam. Ja już mam tutaj, ja tutaj już mam daleko, dalekosiężne plany, ale nie tylko, za tymi planami idzie działanie, dlatego że magik to jest karta sprawczości. Ja mam, w moich rękach wszystko leży. Ale co znaczy w moich rękach? Że ja się zastanawiam, aha, ja chcę to i to. I potem przechodzę do działania, nie tylko czary mary i będzie pstryk. No nie ma, no tak? Czyli to trzeba przejść do działania. A magik w tarocie ma wszystkie narzędzia, ma umiejętności, możliwości, ma wiedzę, czas, kwalifikacje, wszystko, wszystko i chęć taką, przekonanie takie, bo połowa sukcesu tkwi w naszej głowie, tak? W naszym przekonaniu, że się uda, że nie będę narzekać, marudzić, stękać to, nie wiem, oskarżać. Nie. Idę do przodu i mam przekonanie, że to jest okej, że to jest dobre, że to jest dla mnie najlepsze, co mogę sobie wymarzyć. Karta dwójki denarów mówi o, tej, o tym niezdecydowaniu, czego to dotyczy. Czwórka mieczy. Trzeba od czegoś się, od czegoś się odsunąć, zdystansować albo wziąć za leczenie. Dwie rzeczy. Jeżeli potrzebujecie odpoczynku, bo to jest karta odpoczynku, bo ciągniecie dwie, dwie rzeczy naraz, tak? To Was wyczerpuje siłowo, energetycznie, no i w ogóle. No to tutaj trzeba będzie, trzeba będzie naprawdę zdecydować się na jakiś krótki urlop albo jakieś, jakąś nawet, nawet jakieś e, tutaj dłuższe, nie wiem, zwolnienie, pobyt w sanatorium, takie rzeczy. Karta dziesiątki kielichów, tak powiedziałam, spełnienie emocjonalne, być może macie przy sobie partnera również, który, który jest taki, na którego zawsze, zawsze możecie liczyć. To jest ktoś, przy kim, przy kim przynajmniej finansowo i tak, że tak powiem, w takich rzeczach codziennych, sprawach codziennych, w takim życiu codziennym możecie absolutnie na tą osobę liczyć. Czego jeszcze może dotyczyć, albo jakiś spraw król denarów, siła, ten, ta, ta sytuacja z tą osobą dodaje Wam sił. Co to znaczy? Pewne rzeczy dzieją się po pierwsze w odpowiednim czasie, po drugie, jeżeli, co ja wcześniej powiedziałam, że może być to prośba o pożyczkę rodziców, czy, czy wsparcie rodziców, powiedziałam, bo się pokazały takie tutaj silne osoby. Cesarz to jest ojciec, król monet, stały partner, czy na przykład kogoś w banku, tak, o jakiejś w banku, czy w instytucji, która udziela jakichś, jakichś, e, jakiegoś wsparcia finansowego, to absolutnie Wam, e, wam pomaga, bo e, nabranie siły Dzięki temu na przykład nie wiem, nasza firma nabiera siły, czy mamy jakieś, jakieś wsparcie, czy, czy osobiście finansowe mamy do zrealizowania jakieś, jakieś przedsięwzięcia, to, to wsparcie finansowe jest nam potrzebne. Cesarz Królowa Buław mówi, że przejmujemy absolutnie stery, nad, przejmujemy stery, idziemy do przodu. Jeżeli były jakieś problemy finansowe, to my się tym zajmujemy. Zobaczmy tutaj dokładnie, o co chodzi z tą piątką denarów. Pójdziemy do przodu, no mając te, mając to wsparcie, idziemy do przodu. Rydwan to jest karta, która mówi, że wreszcie sprawy naprowadzamy na właściwą ścieżkę, na, na taki właściwy tor, bym powiedziała, czyli tak rozłaziło się to, przepraszam za kolokwializm, w, w różne strony, jedno w jedną, drugie w drugą, a teraz my mamy tutaj ruszyć do przodu. Rzeczywiście jest tutaj wsparcie kogoś, albo wy wspieracie kogoś, albo ktoś was, natomiast wasza aktywność, wasze zdecydowanie, wasza siła jest naprawdę także dla waszej rodziny albo dla waszego partnera takie budujące, że wy jesteście w takiej dobrej kondycji, w takim przekonaniu o swojej sprawczości, o swojej sile, o swoim, o swoim działaniu. Od razu mówię, że tutaj się pokazuje królowa buław jako kobieta też bardzo atrakcyjna i to może pokazywać sytuację, kiedy jesteśmy... <laughs> No dobrze, powiem, to chodzi o to, że niektóre osoby mnie słuchające mogą być, że tak powiem, atrakcyjne dla więcej niż jednego partnera, albo więcej niż jeden partner dla Was może być atrakcyjny. Karta siódemki kielichów mówi, że mamy taki duży wybór, natomiast no, to skłania też do romansowania, także nie wykluczam. Natomiast siódemka kielichów mówi w ogóle o tym, że mamy dużo możliwości. A te możliwości tutaj w ogóle pokazują finansowe, rodzina na tym wzrasta, wy wzrastacie i wasza sytuacja finansowa zaczyna ruszać do przodu. Przy czym tu się pokazuje wspieranie kogoś albo wspiera, wy jesteście wspierani przez kogoś. Rada dla was na wrzesień. No cesarz, no. No cesarz, no karty są konsekwentne. Ja już się zajmuję trzeci rok tym, yy, tak już osobiście, tak, bo się tym zawsze bardzo interesowałam, ale trzeci rok, kiedy już robię to yy, profesjonalnie i, i karty mnie zawsze yy, ciągle zaskakują, ale tak pozytywnie. To jest takie, yy, takie potwierdzenie tego, że to jest taka konsekwencja. Cesarz i cesarz. Cesarz mówi, ty jesteś panem swojego losu. To od ciebie wszystko zależy. Nie ma co oglądać na takich, którzy gdzieś tam stękają, narzekają. Nie. Wy macie sprawczość, macie maga, dwa razy cesarza, macie króla monet i królową buław. Wow, macie jeszcze siłę i rydwan. No aleluja i do przodu. Nie widzę tego inaczej. Wszystkiego, wszystkiego dobrego Wam życzę, życzę powodzenia. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Serdecznie pozdrawiam.